Nie.
Kto zje? Ja.
Ja. Ja zjem torta. Ha. Dziadek zje torta.
<laughs> Pianę sobie wzięła i ona będzie jadła.
Dziadek to wszystko zje.
Dziadek wszystko zje.
Dziadzia wszystko zje. Zimno się zrobiło i ja.
To się ubierz. I ubrania.
No, Emilcia ma drugie urodziny.
Może zleciało.
I dzisiaj torcik. Zjemy.
Czekaj, bo tutaj...
Hmm?
Ptaszkom trzeba dać tortu.
Tak! Co jeszcze? Czekaj, to marki chyba. Bo to się wlepiło.
To nie musisz wyciągać.
Nie, bo to trzeba.
To pokrój, to no. Na pół pierwszego, o tak, no. O.
Ale
O, i na drugie pół. O, i na cztery i luks.
O, zima! Zima!
Emiluś!
Zima!
a jak ja dzisiaj pojechał do zakładu w krótkich rękawkach i spodenkach i oni do
Gdzie baba? Gdzie baba?
Weź wyjmij te talerzyki.
mnie... Czekaj, palę.
Kiedyś
Czekaj, ci wyciągnę, mi na razie tam tortu nie dawaj.
Ja też na razie nie chcę.
Ja nie chcę, ja dopiero...
No to po co ja to kroję, jak ja to nie chcę?
Ojciec zje.
No.
Co nie chcę? Ja chcę największejszy.
Dużo cukru.
To mogę ci dać dwa od razu.
Dużo cukru. Ja chcę jeden największejszy.
Dużo cukru.
Nie ma tu największych.
Największejszy. Możesz paluchem tam przytrzymać przecież.
Nie, bo ja mam wirusa.
Korona masz?
Koronę ma.
Koronę masz?
Urodziny w cieniu korony.
Ona, dawaj ręce.
No. Dawaj ręce spryskamy od razu.
Zaraz detolem.
Ale ona oblizuje te paluchy. Dzięki.
Detolem zaraz się objedziemy.
Dzięki.
Nie wiem, kogoś jeszcze nakładać?
Ja nie chcę na razie.
A ja chcę.
Milcia, chcesz torta?
Ja będę chciał, to zjem.
I sobie zjem.
Chcesz zjeść?
Dziadkiem zje, dziadkiem zje, dziadek
Na razie.
Dziadek?
nakarmi.
Z dziadkiem?
Dziadkiem, dziadek nakarmi.
No, dziadek sobie zje.
Dziadek dasz Emilki, bo ona chce tort.
Dam torta Emilce.
No i na talerzyku kroi kawałek jej sama.